I'm walking alone.
Siemanko wszystkim kochani, nazywam się Rafał, witajcie na kanale. Kochani, dzisiaj właśnie jestem w lesie, właśnie jadę rowerykiem sobie właśnie sami ogólnie jadę. Jedną rękę trzymam kamerą, a drugą po prostu będę jechać, kochani, ale będę właśnie zawsze będę sprawdzał na przodzie, czy nic nie jedzie, jakiś samochód, kochani. W ogóle jestem teraz w ogóle w lesie. Widzicie, kochani, jestem w ogóle w lesie teraz. A my idziemy po prostu dalej. Będziemy tam, dzisiaj w ogóle kończy, ja wam powiem, ten las cały, bo w ogóle tam będę w ogóle jechał też, kochani, ale tutaj jak dojechałem, tak było zimno, że no, kochani, po prostu, jak po prostu bym wyszedł, nie wiem gdzie, kochani, ale po prostu zimno jest, tak? Ale jakoś się, kochani, jedzie po prostu, tam właśnie za mną ktoś jechał właśnie, jakiś tam pan jechał, ale kochani, po prostu my jedziemy dalej, gdzie się kończy po prostu ten las, kochani. Ja właśnie jadę, jadę i dalej, kochani, po prostu ten las się nie kończy, ale coś tam widzę, kochani, że jakieś tam, właśnie jest jakieś tam wyjście chyba z tego lasu. Widzicie? Wtedy właśnie jedziemy. Zobaczymy, co tam będzie w ogóle. Kochani, na razie mamy przerwę, bo na razie mnie nogi bolą, kochani. W ogóle trochę tutaj strasznie jest, bo trochę się boję, kochani. Bo tutaj tutaj w ogóle nigdy tu już nie byłem, kochani, ale tam jest mój rower. Widzicie sami, kochani. A tam są jakieś w ogóle metale chyba jakieś stare. No jakoś tak, kochani, ale po prostu jestem, kochani, dzisiaj fajny taki ogóle, kochani, dzisiaj po prostu jestem taki trochę inny, bo właśnie te materiały, które właśnie nagrywam, kochani, w ogóle, to po prostu pierwszy raz mi się udało właśnie nagrać taki odcinek gdzieś indziej, w jakimś lesie, po prostu, że jest strasznie trochę, bo trochę się boję. Wiem, że jest dzień, ale kochani, jak po prostu bym nagrywał w nocy, to by się działo, to by się działo na pewno, ale w nocy to trochę się boję nagrywać, kochani, bo wiadomo jak to w ogóle jest czasami, że no, że jak to się właśnie nagrywa w nocy, ale kochani, my jedziemy dalej, jak mówiłem ostatnio, my jedziemy dalej, a ogólnie, kochani, właśnie droga się nie kończy. Nie wiem czemu się nie kończy, bo jak jest ten las w ogóle jest jakiś trochę duży, jak myślałem, kochani.
Ale trochę się boję, bo wiem, że jest dzień, kochani, wiem, że jest w ogóle dobrze, że można jakoś poczekać z tym rowerem. Ale my jedziemy dalej, my jedziemy dalej, kochani, jak wam mówiłem, my jedziemy dalej. I zobaczymy właśnie, gdzie droga się kończy. Bo w ogóle jestem w ogóle ciekawy, tak? Jestem w ogóle ciekawy, kiedy ta droga się kończy i za ile, no. Kochani, właśnie wróciłem, bo właśnie zrobiłem pauzę trochę, bo właśnie, kochani, właśnie zobaczyłem, że co tam w ogóle widać w ogóle, jakieś tam domy. Właśnie, coś tam w ogóle widać dobrze. Widzicie sami, kochani, co tam w ogóle widać. Ale tam trochę nie za bardzo widać, kochani, ale my jedziemy dalej, tak? My jedziemy dalej. Ale na razie jest okej, kochani. Widzę, o, widzę to. Kochani, udało się, kochani, bo naprawdę udało się, widzicie sami, jest w ogóle jakaś tam droga, widzicie? Udało się. Ja po prostu jestem, kochani, dumny z siebie. Może też w ogóle z was, bo trochę, kochani, się bałem, ale później jak będę wracać, to może później będę wracał skąd przyjechałem, tak? Żeby nie było, kochani. Kochani, jestem w ogóle obecnie, no właśnie, dojechałem dopiero co, kochani. Właśnie udało mi się, w ogóle jestem dumny. Przepraszam, jestem w ogóle dumny z siebie, że dojechałem w ogóle, kochani, ale trochę się tak bałem trochę, wam powiem, ale jakoś się po prostu udało. Było ciężko, ale było git, kochani. Właśnie pierwszy materiał za nami. No właśnie, kochani, bo ogólnie trochę się bałem, no tak, kochani, po prostu inaczej się nie powie, że no w lesie trochę jest inaczej niż na dworze, że po prostu w lesie trochę się można bać niż na dworze, ale kochani, zostawcie koniecznie komentarz pod tym filmem, bo ogólnie jestem ciekawy wasze relacje na tym filmie, co się tam działo ogóle, kochani, ale wiele się nie działo, ale no właśnie jakoś dojechałem, tak? Po prostu jakoś dojechałem, ale było ciężko, ale jakoś się dojechało i tyle dobrze, kochani. To co, kończę na dzisiaj, kochani, ten odcinek. Było, to trochę się działo w tym odcinku. No zostawcie koniecznie kciuka w górę i komentarz. Dziękuję za uwagę, a my, kochani, widzimy się no w kolejnych materiałach na żywo albo Boże na żywo, kochani, nieważne. Ale ważne jest to, że po prostu dzisiaj mi się udało właśnie pierwszy raz dojechać do lasu, kochani, bezpiecznie, bez wypadku, ale jakoś dojechało, kochani. To co, dziękuję za uwagę, życzę wam dobrego dnia, pozdrawiam serdecznie, kochani, trzymajcie się ciepło i pozdrawiam, Rafał, dziękuję za uwagę. Trochę się działo w tym odcinku, dziękuję.